Siemano, ja jestem Mateusz, witam was na kanale N G N W, no i zapraszam na dzisiejszy film. sto czterdzieści milionów euro Al Hilal oferuje za Victora Osimhena, ale Napoli tą ofertą nawet się nie interesuje. Cristiano Ronaldo ustanowił nowy światowy rekord. Transfer Ousmana Dembele do Paris Saint-Germain stanie się faktem niezależnie od działań F C Barcelony, a oni mogą stracić nawet połowę wartości tego transferu. Andre Onana wściekły na Harry'ego Maguire'a w meczu z B V B. Wandale zniszczyli mural Leo Messiego, ale kibice Interu Miami już go odmalowali. Harry Kane coraz bliżej przenosin do Bayernu Monachium, a trzy wielkie kluby biją się o Kamila Grabarę. Oczywiście na samym początku zachęcam, aby dołączyć do nas, subskrybując kanał, a sponsor tego kanału, czyli BETFAN, dalej ma dla was specjalną ofertę, bonus dwieście procent. Polega ona na tym, że wpłacacie na przykład sto pięćdziesiąt złotych, a gracie za czterysta pięćdziesiąt, a dodatkowo otrzymujecie freebet o wartości dziesięć złotych. Pamiętajcie także o tym, aby użyć kodu N G N W dziesięć. Ja wam życzę miłego dnia i zapraszam do oglądania. Możliwe jest, że w momencie, gdy ten film oglądacie, jest już po fakcie, ale teraz, gdy go montuję, to przenosiny Ousmana Dembele do Paris Saint-Germain są niemal przesądzone. Francuski piłkarz ma możliwość osobistego wykupu z Dumy Katalonii za pięćdziesiąt milionów euro, a to sprawi, że władze paryskiego klubu nie będą zmuszone prowadzić żmudnych negocjacji z Barceloną. Jednak klub z Katalonii, zdaniem dziennikarzy Relevo, dostanie jeszcze mniej niż wspomniane pięćdziesiąt baniek. Jego zdaniem zaledwie połowa klauzuli, czyli te dwadzieścia pięć milionów euro, trafi na klubowe konto, a pozostałe pieniądze zostaną rozdzielone pomiędzy pośredników oraz agentów piłkarza. Cristiano Ronaldo zagrał w ostatnim spotkaniu Al Nassr o jakiś tam arabski puchar. Te rozgrywki są mało ważne, ale mecz wygrali. I C R siedem zdobył gola po uderzeniu głową w minucie siedemdziesiątej czwartej. Tym samym stał się piłkarzem, który w swojej karierze zdobył sto czterdzieści sześć goli po uderzeniu głową, a to sprawia, że ustanowił nowy światowy rekord. O jedno trafienie wyprzedził Gerda Müllera. Manchester United przegrał trzy sparingowe spotkania z rzędu, a Andre Onana, czyli ich nowy bramkarz, już ma dość Harry'ego Maguire'a. W meczu z Borussią Dortmund ten defensor popełnił błąd, który na jego szczęście nie zakończył się utratą gola. Onana po chwili nie wytrzymał, podbiegł do niego i głośno na niego krzyczał. A tak bramkarz powiedział na spokojnie po spotkaniu. Wymagam wiele od moich kolegów, bo oni też wymagają wiele ode mnie, ufają mi. Zagrali do mnie dużo piłek, więc czują się ze mnie pewnie. Chcę, by dawali mi tę pewność siebie. Nie sądziłem, że w U S A kultura piłki nożnej jest tak silna, że kluby mają aż tak zagorzałych fanów, ale wygląda na to, że się myliłem. Jeden z murali przedstawiających Leo Messiego został zniszczony, najpewniej przez fanów Orlando City lub też lokalnego rywala z Miami, Miami F C. Ta fioletowa farba jednak długo na muralu się nie znajdowała. Kibice Interu wzięli sprawę w swoje ręce i na drugi dzień odnowili zniszczonego Leo Messiego.
Napoli walczy o odnowienie umowy z Victorem Osimhenem, ale to będzie niesamowicie trudne. Ich propozycja wynosząca siedem milionów euro za cały sezon nijak ma się do oferty zaproponowanej przez Al Hilal, która proponuje mu jeden milion euro, ale tygodniowo. Sky Sport podaje, że klub z Arabii Saudyjskiej już wysłał oficjalną ofertę do Napoli stu czterdziestu milionów euro właśnie za Victora Osimhena. Okazuje się jednak, że nawet te sto czterdzieści milionów euro może nie wystarczyć, a to z tego powodu, że Aurelio De Laurentiis ma rozpocząć rozmowy, ale dopiero od stu pięćdziesięciu milionów euro, a ewentualną sprzedaż rozważyć przy kwocie blisko dwustu milionów euro. Wydaje mi się, że nawet kluby saudyjskie mają jakieś hamulce i jeżeli usłyszą oczekiwania dwustu milionów euro za Victora Osimhena, to wyśmieją De Laurentiisa i wycofają się z tych rozmów. Kamil Grabara obecnie występuje w Kopenhadze, ale ma oferty z wielu innych klubów. Władze Fiorentiny są zainteresowane Polakiem, dla której ponoć jego sprowadzenie jest celem numer jeden. Bayern Monachium także rozważa jego zakontraktowanie, aby zastąpić ewentualnie Yanna Sommera. A teraz niemieckie media podają, że nawet Wolfsburg jest zainteresowany jego usługami. Tak podaje Tomasz Urban z Viaplay. To było do przewidzenia. Jeżeli Koen Casteels odejdzie teraz z Wolfsburga, będą chcieli ściągnąć do siebie Kamila Grabarę. Pytanie, czy nie będzie już za późno? Tak jak rozmowy pomiędzy Paris Saint-Germain a Ousmanem Dembele są na ostatniej prostej, tak te prowadzone pomiędzy Tottenhamem a Bayernem Monachium w sprawie sprowadzenia Harry'ego Kane'a jeszcze na tym etapie na pewno nie są, ale nabierają tempa. Co prawda kolejnego spotkania przedstawicieli klubów jeszcze nie zaplanowano, ale niemiecki dziennikarz Florian Plettenberg podaje, że Gwiazda Południa jest skłonna złożyć ofertę dziewięćdziesięciu pięciu milionów euro, ale w tym zawierają się bonusy, co przypuszczam, że może być konfliktem w rozmowach. W każdym razie Harry Kane stałby się najlepiej opłacanym piłkarzem w historii tego klubu, jak i całej Bundesligi. Umowa kapitana reprezentacji Anglii z Bayernem Monachium miałaby obowiązywać aż do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Na dziś to koniec, dzięki Wam, że ten film oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Pamiętajcie o tym, aby sprawdzić ofertę BETFAN, bonus dwieście procent, a szczegóły i cały regulamin macie na dole w opisie. Zachęcam do ocenienia filmu, subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!